Zostaw lajka, stary.
Case Drop E U. Wejdź w pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Nowy system losowania, lepszy drop już teraz. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Wypłacaj swoje skiny natychmiastowo na konto Steam. Codziennie możesz odebrać bonus nawet sto złotych. Case Drop E U. Otwórz skrzynki za P S C, S M S, przelew. Link w opisie. Polecam.
A co zrobił Xayoo? Chyba jutro jest ważenie. Aha, nutka. Aha. Yy, Xayoo. To jest to, tak? Co ma pięć tysięcy wyświetleń? Chyba się zbugowało. A pięć tysięcy wyświetleń, a sześćdziesiąt tysięcy lajków. No to kurwa śmieszne. Kurwa, pierwszy minus, jest krótka. Bardzo, bardzo w obecnych czasach to jest brzydkie, że nuty nie mają dwie minuty albo nawet nie.
I to klejpysk, bo dzięki nim nie poznałem śmierci.
Kurwa, ciekawe nawet. Taka uliczna braga. <laughs> Już wiem, które środowisko będzie wkurwione. <laughs> I ciekawie też nawinięte, śmiesznie też, to czy też ciekawie, nie śmiesznie. No. Śmiesznie jak na to, że zazwyczaj jak są takie bity, kurwa, i takie tematy i wiesz, i ten, to, to ci ludzie się, kurwa, yy, ci ludzie się wysłowić nie potrafią. To fajnie, niektóre rzeczy były zaciągnięte. Eee, jest w porządku. Mógłbym tego przesłuchać. Mógłbym, mógłbym to mieć na playliście, o. Nie byłaby to moja ulubiona piosenka, ale trzeba powiedzieć, że jest dobra. Tak myślę po prostu. No.
Gdzie ten syf, który kiedyś uginał te nasze nogi? Nawet przez to, co mam robić, dzwonią w kółko telefony.